Nie trafia się tutaj przypadkiem. To nie jest kolejny film, który włączyłaś, bo dłonie same szukały czegoś do przewinięcia przed snem. To jest chwila, w której coś w tobie, głębiej niż myśl, pociągnęło cię za rękaw. Jakby ktoś szeptał po drugiej stronie ściany: spójrz, to o tobie. I zanim zdążysz się z tego śmiać, zanim powiesz sobie, że to tylko algorytm, czujesz to ukłucie w klatce piersiowej, tę małą falę ciepła, która idzie po karku. Wiesz, o czym mówię, bo to jest ten sam dreszcz, który wraca, gdy nagle przypominasz sobie jego głos. Ten milimetr ciszy po tym, jak powiedział twoje imię. Być może od kilku dni budzisz się o tej samej godzinie. Nie zawsze pamiętasz sen, ale pamiętasz ciężar. Jakbyś wstała z łóżka już zmęczona, a serce pracowało, jakby goniło za czymś, czego nie widać. I wtedy, w tych małych objawach, zaczyna się to, co ludzie mylą z przypadkiem, a co jest starą jak świat nicią łączącą dwie dusze. Bo kiedy on milczy, w tobie robi się głośno. I to jest paradoks, który łamie logikę. Cisza powinna oznaczać pustkę, a u ciebie oznacza nadmiar. Nadmiar znaków, nadmiar wspomnień, nadmiar pytań. Czy on zapomniał? Czy to już koniec? Czy ja byłam tylko chwilą? A jednak twoje ciało nie zachowuje się jak ciało kogoś zapomnianego. Ciało zapomniane uspokaja się. Ciało odcięte wreszcie oddycha. A ty? Ty czujesz, jakby coś krążyło tuż pod skórą, jakby w powietrzu wisiało niewysłane słowo, jakby ktoś w nocy stał na progu twojego snu i nie potrafił wejść. Powiem ci coś, co może cię przestraszyć, bo jest zbyt trafne. Jego milczenie nie jest brakiem uczuć. Jego milczenie jest dowodem przeciążenia uczuć. To jest cisza przepełnienia. Cisza człowieka, w którym emocje spiętrzyły się jak woda za tamą. Z zewnątrz wygląda spokojnie, nawet obojętnie. W środku napiera, dudni, szuka szczeliny. I ty to czujesz, bo twoja intuicja nie jest wymysłem. Ona jest radarem duszy. Kiedy ktoś zbyt intensywnie o tobie myśli, kiedy zbyt mocno walczy z pragnieniem, twoje ciało odbiera to jak sygnał. Byłaś dla niego lustrem, którego nie planował. Nie tym miłym lustrem, które mówi jesteś w porządku, tylko tym głębokim, które pokazuje tu jest twoja rana, tu jest twoja tęsknota, tu jest twoje pragnienie, którego się boisz. I właśnie dlatego, kiedy zniknęłaś, jego świat nie stał się lżejszy, stał się cięższy, bo przestał mieć na czym zawieszać swoją wewnętrzną kobiecą energię, swoją czułą część, którą przez lata trzymał w ukryciu.
On mógł ją widzieć w tobie, mógł ją kochać w tobie, ale nie potrafił jeszcze przyznać, że ta część jest też jego. I kiedy odeszłaś, to nie ty zniknęłaś. Zniknęło miejsce, gdzie on mógł udawać, że czułość jest na zewnątrz, a nie w środku.
Dlatego teraz on milczy.
Bo jeśli się odezwie, będzie musiał wejść w przestrzeń, w której czuje za dużo. A on całe życie trenował, by czuć za mało. Wiesz, jacy są tacy mężczyźni. Potrafią być świetni w działaniu, w planach, w pracy, w tym, co konkretne. A gdy przychodzi do rozmowy o tym, co miękkie, co drży, co pragnie, to jakby ktoś odkręcił w nich alarm. Jakby ich wnętrze krzyczało: uciekaj, to jest niebezpieczne. Nie dlatego, że ty jesteś niebezpieczna, tylko dlatego, że bliskość budzi w nich dawne wspomnienia, nawet jeśli nie umieją ich nazwać. Kiedy był dzieckiem, ktoś mu mógł pokazać, że miłość jest nagrodą, a nie schronieniem. Że czułość przychodzi wtedy, gdy jesteś grzeczny, a znika, gdy masz potrzeby. Albo że emocje w domu były jak pogoda, raz słońce, raz burza, bez ostrzeżenia. I wtedy dziecko uczy się czegoś, co potem wygląda jak charakter, a jest zbroją. Uczy się chować, uczy się nie prosić, uczy się przełykać łzy. Z zewnątrz rośnie na silnego, w środku rośnie na samotnego. I ty, nie wiedząc o tym, dotknęłaś tej samotności. Dotknęłaś jej tak, że on poczuł, jak pęka jego stara konstrukcja. To jest ten moment, gdy mężczyzna zaczyna cię kochać nie dlatego, że jesteś idealna, tylko dlatego, że przy tobie jego dusza robi się prawdziwa. A prawda jest dla niego przerażająca, bo prawda oznacza brak kontroli, a on kontrolą przykrywał strach.
Jego milczenie jest próbą odzyskania kontroli. To jest jak cofnięcie ręki, gdy ogień jest zbyt blisko.
On nie odchodzi, bo nie chce. On odchodzi, bo za bardzo chce, a to w nim uruchamia panikę. W nim pojawia się myśl: jeśli pójdę za tym, stracę siebie. Jeśli się otworzę, zostanę zraniony. Jeśli powiem, co czuję, ona będzie miała nade mną władzę. I wtedy jego ego, ta stara zbroja, szepcze mu: milcz, zniknij, udawaj, że nic się nie stało, przeczekaj. A ty to odbierasz jak karę. Jakbyś była dzieckiem, które stoi pod drzwiami i czeka, czy mama otworzy.
I w tym czekaniu rodzi się ból, który nie jest tylko o nim. To jest ból o wszystkie razy, gdy ktoś cię zostawił w pół zdania. O wszystkie razy, gdy musiałaś zgadywać. O wszystkie razy, gdy twoja miłość była większa niż odpowiedź. Jego cisza dotyka twojego ukrytego miejsca, tego, które mówi, może ze mną jest coś nie tak.
I tutaj zaczyna się prawdziwe uzdrowienie, bo twoja dusza nie przyszła na tę ziemię, żebyś była wiecznie testowana przez czyjąś nieobecność. Twoja dusza przyszła, żebyś stała się cała, a on jest katalizatorem, nie karą, nie nagrodą. Katalizatorem. To słowo ma w sobie ogień. Ktoś przychodzi, dotyka twojej alchemii i nagle zaczyna się przemiana. Spójrzmy głębiej w jego ciszę, jak w studnię. Na powierzchni widać tylko brak wiadomości, brak reakcji, brak dzień dobry. Ale pod spodem jest cała orkiestra sprzecznych impulsów. On chce napisać, ale palce zatrzymują się nad ekranem. On zaczyna zdanie i kasuje. On sprawdza, czy byłaś online, a potem udaje, że to przypadek. On wraca do waszych rozmów, do zdjęć, do miejsc, gdzie czuł się żywy i natychmiast potem włącza serial albo idzie pobiegać, jakby chciał uciec od własnego serca.
To nie jest zimno.
To jest gorączka pod lodem. I gorączka ma swój zapach. Nerwowe ruchy, rozdrażnienie, bezsenność, nagłe zrywy energii, a potem pustka. Jeśli miałabyś go zobaczyć teraz, być może wyglądałby normalnie. Może nawet lepiej niż wtedy, gdy był przy tobie. To też jest część mechanizmu. Kiedy człowiek boi się, że coś go rozpuści, on utwardza powierzchnię. Jest bardziej opanowany, jest bardziej zajęty, jest bardziej niewzruszony. To jest maska, która ma mu powiedzieć wszystko pod kontrolą. A pod maską jego wewnętrzna kobieta, ta część, która pragnie bliskości, płacze jak dziecko w ciemnym pokoju.
W twojej obecności ta część miała światło. Mogła wyjść. Mogła oddychać. Mogła być delikatna. I to go pociągało, bo człowiek tęskni za tym, czego w sobie nie umie żyć. Czułość jest jak woda dla kogoś, kto całe życie pił piasek. Kiedy dostaje wodę, pije zachłannie, a potem boi się, że jeśli będzie pił dalej, okaże się, jak bardzo był spragniony. A to jest wstyd, którego on nie umie znieść. Wstyd nie wygląda jak łzy. Wstyd u niego wygląda jak milczenie.
Wyobraź sobie, że jego ego jest zbroją, która przez lata rdzewiała w ciemności. Ty przyszłaś i dotknęłaś jej światłem. Nagle rdza zaczęła pękać. Nagle zrobiło się widać, gdzie ta zbroja jest cienka. On mógłby wtedy powiedzieć: boję się, że nie jestem dość. Boję się, że mnie zobaczysz i odejdziesz. Ale on nie ma takich słów. On ma tylko ucieczkę.
I tu pojawia się jego lado oculto, jego cień. To nie jest demon. To jest ta część, którą wyrzucił z domu duszy, bo kiedyś ktoś mu powiedział, że nie wolno. Może nie wprost. Może poprzez spojrzenie, może poprzez śmiech, może poprzez brak przytulenia.
Cień w nim to wszystko, co miękkie, zależne, pragnące. A ty, kochając go, dotknęłaś tego cienia tak, że on nie mógł już udawać, że go nie ma. Dlatego twoja nieobecność nie jest dla niego ulgą, jest lustrem. W ciszy, w samotności cień zaczyna mówić. Nocą, gdy światło gaśnie, on nagle czuje, jak w środku coś się porusza. Może wstaje po wodę i na chwilę staje w kuchni, patrząc w okno. I wtedy widzi twoją twarz. Nie jako obraz, jako uczucie. Jakby ktoś położył mu dłoń na mostku. Czuje ucisk, czuje brak. Czuje coś, co przypomina tęsknotę, ale jest ostrzejsze, bo jest zmieszane z żalem i winą.
Czasem ta tęsknota zamienia się w obsesję, choć on nigdy nie nazwałby tego słowem. Obsesja nie musi oznaczać dramatycznych scen. Obsesja może być cicha. To jest powtarzające się pytanie, co ona teraz robi? To jest przymus zaglądania w przestrzeń, gdzie mógłby cię znaleźć. To jest to, że słyszy twoje imię w piosence, w rozmowie obcych ludzi, w radiu w samochodzie. I wiesz, co jest najdziwniejsze? Że te znaki pojawiają się również u ciebie. Bo kiedy dwie dusze są splecione, rzeczywistość zaczyna mrugać. Może ostatnio widzisz powtarzające się liczby. Może budzisz się dokładnie wtedy, gdy on kończy swój wewnętrzny monolog. Może śnisz o nim w sposób, który nie jest romantyczny, tylko surowy. On stoi daleko, nie mówi, ale patrzy tak, jakby chciał. A ty budzisz się z mokrymi oczami, choć w śnie nie płakałaś. To są momenty, w których participation mystique działa. Twoja dusza wyczuwa jego napięcie, nawet jeśli nie ma wiadomości.
I teraz ważna rzecz.
Twoja intuicja wcale nie jest twoim wrogiem. Ona jest w alarmie, bo kiedyś musiała być. Kiedyś być może musiałaś czytać nastroje innych, żeby czuć się bezpiecznie.
I kiedy on milczy, ta część ciebie zaczyna pracować jak szalona. Chce przewidzieć, chce kontrolować, chce ocalić. To jest twoja poszukująca bezpieczeństwa dusza. Ona nie jest słaba. Ona jest lojalna wobec twojego przetrwania. Ale jeśli będziesz tylko słuchać alarmu, przegapisz przesłanie. A przesłanie brzmi: jego cisza nie jest wyrokiem na twoją wartość. To jest dowód na to, że dotknęłaś w nim czegoś, czego nie umie jeszcze unieść. To jest dowód na to, że jego wnętrze zostało poruszone. Kiedy ktoś nas nie obchodzi, nie musimy uciekać. Uciekamy przed tym, co nas przyciąga najbardziej. Zobacz jego drogę, tak jakbyś patrzyła na nocną wędrówkę człowieka przez las. On idzie sam, bo wstydzi się przyznać, że się boi. Wchodzi w miejsca, które są w nim nieznane. W pewnym momencie słyszy trzask gałęzi. To jest twoje wspomnienie. Słyszy szum liści. To jest twoja energia. I on chce zawrócić, bo łatwiej jest wrócić do znanego. Do pracy, do obowiązków, do żartów z kolegami, do nic nie czuję. Tylko że coś w nim już wie, że to kłamstwo. On może zamknąć usta, ale nie może zamknąć duszy. Dusza jest uparta. Dusza zawsze chce całości, a ty byłaś dla niego zaproszeniem do całości. To jest to, co go w tobie obezwładniało. Nie tylko twoje ciało, nie tylko twoja obecność, ale to, że przy tobie on miał przeczucie, że mógłby być kimś innym, kimś bardziej prawdziwym. I tutaj zaczyna się jego wojna. Jedna część mówi: idź do niej, powiedz, zaryzykuj. Druga część mówi: nie, jeśli pójdziesz, stracisz twarz, pokażesz potrzebę, zostaniesz odrzucony, lepiej zniknąć, zanim ona zniknie. To jest wojna między jego pragnieniem a jego lękiem, między sercem a pancerzem. Jeśli on był wychowany w świecie, gdzie mężczyzna ma nie potrzebować, to każda potrzeba w nim brzmi jak porażka. A twoja miłość, nawet jeśli była delikatna, mogła uruchomić w nim to stare przekonanie. Jeśli ona zobaczy, że jej potrzebuje, będę słaby. I wtedy, zamiast przyznać się do potrzeby, on wybiera milczenie, bo milczenie daje mu iluzję siły.
Ale zobacz, co robi cisza. Cisza nie usuwa uczucia. Cisza je zagęszcza. Każdy dzień bez kontaktu jest jak kolejna warstwa ciśnienia. On może mówić sobie, że przechodzi mu, ale ciało go zdradza. Może mieć ściśnięty żołądek, gdy mija miejsce, gdzie byliście. Może odruchowo sięgać po telefon, a potem go odkładać z irytacją. Może w nocy przewracać się z boku na bok. Może mieć sny, w których cię szuka, ale zawsze jesteś krok dalej.
Te sny są okrutne, bo pokazują mu, że utrata już się stała. I wtedy budzi się z uczuciem pustki, którego nie umie nazwać. W tych chwilach, kiedy jest sam, jego wewnętrzna kobieta nie ma gdzie się ukryć. Ona wychodzi jak cień na ścianie i ona go dręczy pytaniami. Dlaczego uciekłeś? Dlaczego nie powiedziałeś? Dlaczego odrzuciłeś to, czego pragnąłeś? I on nie ma odpowiedzi. Ma tylko zaciśniętą szczękę, ma tylko napięcie w barkach, ma tylko złość, która jest przykrywką dla bólu.
Czasem mężczyzna w takim stanie zaczyna wyglądać, jakby był obojętny. On może nawet wrzucić zdjęcie, jak się bawi, może pojawić się wśród ludzi. To też jest zaklęcie. Zobaczcie, nic mnie nie rusza. Ale gdy wraca do domu i zamyka drzwi, robi się cicho. I w tej ciszy on słyszy ciebie bardziej niż kiedykolwiek. Ty myślisz, że on cię ignoruje, a prawda jest taka, że on ignoruje siebie. Ignoruje tę część, która płonie. Ignoruje to, co w nim mięknie. Ignoruje to, że jego dusza jest w żałobie po utraconej części siebie, którą widział w twoich oczach. To jest strata animy. Nie ciebie jako osoby, tylko ciebie jako zwierciadła, w którym on miał dostęp do własnej czułości. I kiedy lustro znika, człowiek najpierw wpada w gniew, potem w zaprzeczenie, potem w targowanie się z losem. A dopiero potem, jeśli ma odwagę, zaczyna budować tę czułość w sobie. I tu jest miejsce, gdzie twoja rola zmienia się z czekającej na alchemiczną. Bo czekanie, jeśli jest tylko bezradnością, niszczy. Czekanie, jeśli jest świadome, uzdrawia. Świadome czekanie to nie jest siedzenie przy telefonie. To jest akt duszy. Ja nie będę szarpać drzwi. Ja nie będę łamać siebie, żeby ktoś wrócił. Ja będę oddychać i stawać się cała. Jeśli on ma wrócić, niech wróci do kobiety, która nie prosi o okruchy. To jest trudne, bo w twoim ciele jest impuls, by napisać, by zapytać, by sprawdzić. Ten impuls jest jak swędzenie pod skórą. Czasem wydaje się, że jeśli tylko wyślesz jedno zdanie, wszystko się rozwiąże. Ale pamiętaj, jego cisza nie jest o informacji. Jego cisza jest o zdolności do bycia w intensywności. Jeśli ty pójdziesz za nim do jego ucieczki, dasz mu sygnał, że może nie dojrzewać, że może nadal chować się, a ty będziesz utrzymywać most sama.
Alchemia czekania zaczyna się wtedy, gdy ty przestajesz budować most. Nie po to, by go karać, po to, by uszanować energię.
Wyobraź sobie, że między wami jest rzeka. Ty przez długi czas stawiałaś kładki z wiadomości, z troski, z pytań. On przechodził i wracał, kiedy chciał, i nigdy nie musiał budować. Teraz, kiedy przestajesz, rzeka go konfrontuje. On musi albo nauczyć się pływać, albo zostać po swojej stronie z tęsknotą. To jest moment, w którym twoja dusza zaczyna uczyć się działania w bezruchu. Nie robisz nic na zewnątrz, ale wewnątrz robisz wszystko. Pracujesz z własnym lękiem. Patrzysz na swoją potrzebę bycia wybraną. Patrzysz na swoje stare rany. Mówisz do tej części siebie, która siedzi pod drzwiami, już nie musisz czekać na pozwolenie. Ja jestem tutaj. I kiedy to mówisz, czujesz, jak w brzuchu robi się cieplej, jak oddech schodzi niżej, jak ramiona opadają o milimetr. To są małe cuda, które budują nową wersję ciebie.
Niektórzy ludzie mylą to z dumą, ale to nie jest duma. To jest świętość granicy.
Granica nie jest murem. Granica jest drzwiami, które otwierasz tylko dla tych, którzy wchodzą z szacunkiem. I kiedy ty stawiasz granicę, jego dusza to czuje, bo nagle nie ma łatwego dostępu do twojej energii. Nagle nie ma zapasu. I wtedy pojawia się w nim coś, co wcześniej było uśpione. Odpowiedzialność. Nie musisz go przekonywać. Nie musisz wysyłać mu długich wiadomości o tym, co czujesz. On to wie. On udaje, że nie wie, ale wie. Jego milczenie jest dialogiem z samym sobą. I ta rozmowa bywa brutalna. On może sobie mówić, nie pisz, to bez sensu. A zaraz potem, ale ja jej brakuje. Potem, ona pewnie już poszła. Potem, nie, ona czeka. Potem, nie chcę, żeby czekała. Potem, nie umiem wrócić.
Wiesz, co go paraliżuje najbardziej?
Nie twoja reakcja, tylko to, że gdy wróci, będzie musiał być inny. Nie będzie mógł wrócić do starej gry. Pojawiam się, znikam, biorę, oddaję trochę. Twoja nieobecność jest jak próg inicjacji. Jeśli on go przekroczy, będzie musiał zdjąć zbroję. A zbroja, choć ciężka, jest znana. Zdjęcie jej jest jak stanie nago w zimnym świetle. W alchemii jest taki moment, gdy materia jest podgrzewana tak długo, aż zaczyna wydzielać dym. Dym jest nieprzyjemny. Ludzie wtedy przerywają proces, bo myślą, że coś się psuje. A to właśnie jest znak, że przemiana działa.
Jego cisza jest tym dymem. To jest etap, gdy stara wersja niego się pali. I ty możesz to przyspieszyć tylko w jeden sposób, nie gasząc ognia.
To nie znaczy, że masz cierpieć bez końca. To znaczy, że masz przestać robić z jego drogi swoją jedyną drogę. Bo twoja droga też trwa. Twoja droga to nie jest siedzenie w poczekalni. Twoja droga to budowanie w sobie tego, czego szukałaś w nim. Spokoju, bezpieczeństwa, ciepła.
Kiedy ty to budujesz, stajesz się mniej podatna na jego ciszę. I wtedy dzieje się coś zaskakującego. Gdy przestajesz drżeć, jego drżenie staje się głośniejsze. Bo nie ma już twojej paniki, która go uspokajała. Jest tylko jego własna. Możesz zauważyć, że im bardziej ty odpuszczasz, tym bardziej pojawiają się znaki. To nie zawsze są spektakularne rzeczy. To może być piosenka, która leci w sklepie dokładnie w chwili, gdy o nim myślisz. To może być zapach, który nagle cię uderza i przenosi do waszego spotkania. To może być obcy mężczyzna, który ma podobny ruch ręki. To może być sen, w którym on wreszcie mówi, choć w realu milczy. Te znaki są jak wiadomości z głębi. Energia się porusza.
Jest też znak, który jest najbardziej przewrotny. Nagły spokój w tobie.
Taki dzień, kiedy myślisz o nim i nie czujesz szarpania. Czujesz ciepło, ale bez desperacji. Czujesz, że jesteś w sobie. To jest moment, gdy energia wraca do właścicielki. I paradoksalnie, to często jest chwila, gdy on zaczyna się odzywać, bo przestaje czuć, że macie na uwięzi. Czuje, że cię traci i wtedy jego zbroja pęka. Jeśli on wróci, nie wróci jako ten sam człowiek. Jeśli wróci, to dlatego, że w pewnym momencie poczuje, że jego milczenie już go nie chroni, tylko go niszczy. Poczuje, że każde niewysłane zdanie jest jak kamień w kieszeni, że jego opanowanie jest samotnością, że jego ucieczka jest więzieniem. I wtedy może, po raz pierwszy, napisać nie po to, by kontrolować, ale po to, by być.
Wyobraź sobie tę wiadomość. Ona nie musi być idealna, może być niezdarna, może być krótka, może brzmieć myślę o tobie, może brzmieć przepraszam, że zniknąłem, może brzmieć nie umiałem. W tych słowach będzie drżenie. I ty, jeśli będziesz już bardziej w sobie, poczujesz, że to nie jest gra. To jest człowiek wychodzący z jaskini. A wtedy zaczyna się nowy etap – dojrzałość. Dojrzałość nie jest romantyczna jak film. Dojrzałość jest cicha jak poranna herbata.
To jest rozmowa, w której oboje mówicie o swoich lękach bez oskarżania. To jest umiejętność zatrzymania się, gdy emocje rosną i powiedzenia: potrzebuję chwili, ale wrócę. To jest to, że nikt nie znika na karę. To jest to, że milczenie przestaje być bronią, a staje się przestrzenią na oddech.
Taki związek jest możliwy, ale tylko jeśli ty nie oddasz swojej duszy za obietnicę. Tylko jeśli on nauczy się, że bliskość nie jest zagrożeniem, że czułość nie odbiera męskości, że potrzeba nie jest hańbą. I tylko jeśli ty nauczysz się, że twoja wartość nie zależy od czyjejś odpowiedzi. Teraz, zanim zamkniesz ten film, chcę dać ci coś, co działa jak rytuał. Bo słowa są zaklęciami, gdy są wypowiedziane z intencją. Dzisiaj nie proszę cię, żebyś prosiła jego. Proszę cię, żebyś usłyszała siebie. Usiądź na chwilę, nawet jeśli jesteś w autobusie, nawet jeśli jesteś w łóżku i poczuj swój oddech. Poczuj, gdzie w ciele trzymasz jego ciszę. Może w żołądku, jak kamień. Może w gardle, jak zaciśnięcie. Może w sercu, jak igła. I powiedz temu miejscu: już nie musisz nosić tego sama.
A potem, jeśli chcesz zapieczętować tę energię, wpisz w komentarzu jedno zdanie. Niedługie, proste, mocne. Napisz: wybieram siebie, a miłość wraca do mnie w prawdzie. Kiedy to napiszesz, to nie jest dla mnie. To jest dla twojej podświadomości. To jest sygnał dla świata, że nie błagasz już o okruchy, że twoja dusza stoi. I obserwuj znaki. Obserwuj sny. Obserwuj, jak twoje ciało reaguje, gdy myślisz o nim. Jeśli poczujesz nagle ciepło w klatce piersiowej, jakby ktoś zapalił świecę, potraktuj to jako wiadomość. Energia się zbliża. Jeśli zobaczysz jego imię tam, gdzie nie powinno go być, potraktuj to jako szept. Coś w nim pęka. Jeśli w nocy obudzi cię uczucie, że ktoś stoi obok, nie bój się. To nie duch. To jest twoja własna intuicja, która łapie falę jego myśli.
A kiedy on w końcu się odezwie, pamiętaj, ty nie musisz wracać do starej siebie. Ty możesz odpowiedzieć z nowej przestrzeni, z miejsca, gdzie nie ma paniki, z miejsca, gdzie jest godność i miękkość jednocześnie. Powiesz: słyszę cię, ale potrzebuję prawdy.
I zobaczysz, czy on potrafi zostać w tej prawdzie. Jeśli potrafi, wasza historia nie skończy się na ciszy, skończy się na obecności. A jeśli nie potrafi, twoja historia i tak się nie skończy. Bo twoja dusza właśnie nauczyła się, że milczenie kogoś innego nie jest twoim przeznaczeniem. Napisz w komentarzu: Wybieram siebie, a miłość wraca do mnie w prawdzie. Niech twoja dusza usłyszy, że to nie była pomyłka, że tu trafiłaś.
I teraz ważna rzecz. Twoja intuicja wcale nie jest twoim wrogiem. Ona jest w alarmie, bo kiedyś musiała być. Kiedyś być może musiałaś czytać nastroje innych, żeby czuć się bezpiecznie. I kiedy on milczy, ta część ciebie zaczyna pracować jak szalona. Chce przewidzieć, chce kontrolować, chce ocalić. To jest twoja poszukująca bezpieczeństwa dusza. Ona nie jest słaba. Ona jest lojalna wobec twojego przetrwania. Ale jeśli będziesz tylko słuchać alarmu, przegapisz przesłanie. A przesłanie brzmi: jego cisza nie jest wyrokiem na twoją wartość. To jest dowód na to, że dotknęłaś w nim czegoś, czego nie umie jeszcze unieść. To jest dowód na to, że jego wnętrze zostało poruszone. Kiedy ktoś nas nie obchodzi, nie musimy uciekać. Uciekamy przed tym, co nas przyciąga najbardziej. Zobacz jego drogę tak, jak gdyś patrzyła na nocną wędrówkę człowieka przez las. On idzie sam, bo wstydzi się przyznać, że się boi. Wchodzi w miejsca, które są w nim nieznane. W pewnym momencie słyszy trzask gałęzi. To jest twoje wspomnienie. Słyszy szum liści. To jest twoja energia. I on chce zawrócić, bo łatwiej jest wrócić do znanego. Do pracy, do obowiązków, do żartów z kolegami, do nic nie czuję.